Gdy jesteś zbyt silny, toksyk sięga po ostatnią deskę ratunku. Myślisz, że już go rozpracowałaś, rozpracowałeś? Przeszłaś przez fazę idealizacji, gdy nosił cię na rękach? Przetrwałaś dewaluację, gdy nic nie mogłaś zrobić dobrze? Otrząsnęłaś się po porzuceniu, gdy zniknął na trzy dni bez słowa? Stałaś się silna, na tyle silna, by jego jej teksty nie wywołały już dreszczy. Na tyle silna, by jego jej cisza nie spędzała ci snu z powiek. Na tyle silna, by w końcu poczuć, że to ty masz kontrolę. I wtedy ona, on to robi. Nie krzyczy, nie obraża, nie znika. Ona, on pisze ci wiersz, albo długi list, albo wiadomość o trzeciej nad ranem, w której po raz pierwszy w życiu mówi o swoim dzieciństwie, o ojcu, który go zaniedbywał, o matce, która nie kochała, o tym, że tylko przy tobie czuje się sobą. I ty stajesz, bo to nowe, to nieznane, to wszystko wydaje ci się takie prawdziwe. Witaj w najniebezpieczniejszym etapie relacji z toksykiem. Właśnie sięgnął po swoją ostatnią deskę ratunku. Narodziny artysty. Czy zastanawiałaś, zastanawiałeś się kiedykolwiek, skąd u osób pozbawionych empatii bierze się ta niesamowita umiejętność trafiania w twoje najczulsze punkty? Skąd wiedzą, które struny pociągnąć, by zagrać na twoich emocjach jak na instrumencie? Odpowiedź jest prosta i przerażająca zarazem. Ona, on nie czuje twoich emocji. Ona, on je czyta jak instrukcję obsługi. Przez całe życie uczył się ludzi, obserwował, co działa, a co nie działa. Testował, zapamiętywał, katalogował. Gdy ty uczyłaś się współodczuwać, ona, on uczyła się reagować. Gdy ty rozwijałaś empatię, on rozwijał algorytm. I teraz, gdy jego standardowe metody przestają działać, algorytm podpowiada mu nową strategię. Stań się wrażliwy, stań się głęboki, stań się poetą. Historia z praktyki. Marta przyszła na terapię z poczuciem winy. Zostawiłam go, gdy był w najgorszym momencie życia, pisała. Pisał do mnie takie listy o swoim bólu, o swojej samotności, o tym, że tylko ja go rozumiem. Myślałam, że w końcu się otworzył, że zdjął maskę, a on po prostu założył nową. I tu jest sedno. To nie jest otwarcie, to nie jest zdjęcie maski, to jest założenie nowej, znacznie lepiej dopasowanej do twoich aktualnych potrzeb. Dlaczego to tak działa na twój mózg? Neurobiologia podpowiada, że jesteśmy zaprogramowani na szukanie głębi. Gdy ktoś, kto nas ranił, nagle pokazuje swoją wrażliwą stronę, w naszym mózgu zachodzi coś niesamowitego. Aktywują się te same obszary, co przy ponownym spotkaniu z dawno niewidzianym przyjacielem, przyjaciółką.
Oksytocyna, czyli hormon przywiązania, zalewa twój system i myślisz, oto on, prawdziwy. W końcu czekałam na to całe życie. Tymczasem on, ona nie czuje nic poza satysfakcją, że eksperyment się udał. Obserwuje twoje łzy z chłodnym zaciekawieniem naukowca, który właśnie potwierdził swoją hipotezę. Toksycy są mistrzami w dostarczaniu emocjonalnego paliwa. Dokładnie tego, czego w danym momencie potrzebujesz, by wierzyć, że tym razem będzie i jest inaczej. A ty chcesz wierzyć, bo nikt nie chce myśleć, że dał się oszukać na lata. Że inwestował uczucia w kogoś, kto jest emocjonalnym pustostanem. Spójrzmy prawdzie w oczy. Toksyk intelektualny, ten, który sięga po słowa jako broń, jest najtrudniejszy do rozpoznania. Toksyk somatyczny, ten od siłowni, fleszy, imprez, jest łatwy do rozpoznania. Każdy, prędzej czy później, przejrzy jego pustkę. Ale on, ten z wierszami, ten z wrażliwą duszą, ten, który cytuje Kierkegaarda i mówi o swoim wewnętrznym rozdarciu, to on jest mistrzem świata, bo wykorzystuje twoje najgłębsze pragnienie, chęć bycia z kimś autentycznym, z kimś prawdziwym, głębokim i obraca je przeciwko tobie. Jego poezja nie rodzi się z emocji, rodzi się z potrzeby zaopatrzenia, z głodu uwagi, z przymusu bycia w centrum. Ona, on nie pisze do ciebie, pisze do swojego odbicia w twoich oczach. Zapamiętaj to zdanie. Gdy zły człowiek mówi o swoim cierpieniu, nie robi tego, byś je ukoiła. Robi to, byś podziwiała, jak pięknie cierpi. Okej, ale skąd to się bierze? Być może zastanawiasz się teraz, skoro nie czują, to skąd wiedzą, jak opisać ból? I to jest paradoks, który wyjaśnia wszystko. Oni znają ból, znają go doskonale. Tyle, że to ich własny ból, a nie twój ból. Większość toksyków, zwłaszcza tych, którzy w dorosłości sięgają po język jako broń, przeszła w dzieciństwie, nazwijmy to Saigon. Nie taki z kłótnią rodziców czy rozwodem. Saigon, w którym emocje były towarem, a miłość walutą, którą trzeba było sobie zasłużyć. Dorastali w domach, gdzie nie można było być po prostu sobą. Trzeba było być kimś, artystą, lekarzem, prymusem, pocieszycielem, kimkolwiek, kto zapewni przetrwanie. I w tym dorastaniu nauczyli się jednego. Słowa są tarczą. Jeśli odpowiednio je ułożysz, możesz kontrolować rzeczywistość. Możesz sprawić, że matka nie uderzy, ojciec nie wyjdzie, nauczyciel nie wyśmieje. Potem dorośli i przenieśli tę umiejętność do dorosłych relacji.
Tyle, że teraz nie chodzi już o przetrwanie, chodzi o władzę. Cztery sygnały, że właśnie oglądasz ostatnią deskę ratunku. Czyli jak odróżnić autentyczną wrażliwość od toksycznego przedstawienia? Oto praktyczny przewodnik. Po pierwsze, spójrz na timing. Prawdziwa wrażliwość nie przychodzi na zawołanie. Nie pojawia się tylko wtedy, gdy grozi ci odejście. Jeśli jego głębokie wyznania mają miejsce wyłącznie w momentach kryzysowych, to nie jest autentyk, to jest gaśnica. Po drugie, obserwuj, kto jest bohaterem. Gdy prawdziwie wrażliwy człowiek mówi o swoim bólu, ty czujesz się zaproszona do jego jej świata. Gdy manipulator mówi o bólu, ty masz być publicznością. Różnica jest subtelna, ale kluczowa. Czy ona, on mówi, byś go zrozumiała, czy byś go podziwiała? Po trzecie, zweryfikuj kontynuację. Autentyk po wyznaniu zachowuje się tak samo. Może lżej, może spokojniej, ale to wciąż on, ona. Toksyk po wyznaniu, gdy tylko poczuje, że znów jest bezpieczny, wraca do starych schematów. Jego wrażliwość to przepustka, a nie zmiana. Po czwarte, zaufaj swojemu ciału. Gdy słuchasz prawdziwej opowieści o bólu, czujesz w ciele spokój, smutek, współczucie. Gdy słuchasz toksycznej wersji, czujesz niepokój, dezorientację, taki dziwny ciężar. Twoje ciało wie, że jest manipulowane, zanim twój umysł to zrozumie. To może teraz, żeby to lepiej zobrazować, głos z praktyki życiowej. Po trzech latach związku postanowiłam odejść. Byłam po prostu po ludzku zmęczona, wyczerpana. Nie miałam już siły na jego huśtawki nastrojów, na dni, gdy byłam królową i noce, gdy byłam nikim. Spakowałam rzeczy i powiedziałam dość. I wtedy on usiadł na podłodze. Zobaczyłam go pierwszy raz w życiu takiego małego. Zaczął mówić o swoim ojcu, o tym, jak go zostawił, o tym, że on wie, że jest trudny, ale tylko przy mnie czuje się bezpieczny. Płakał. Zostałam na trzy tygodnie. Potem znów zaczęło się to samo. Tyle, że teraz, gdy próbowałam odejść, ponownie usłyszałam: jesteś okrutna. Wiesz, przez co przeszedłem i tak mnie zostawiasz? I wtedy, wtedy zrozumiałam, że wykorzystał moją empatię jako broń, że jego łzy nie były dla mnie, były dla niego. To jest właśnie ta pułapka, gdy wykorzystują twoją empatię, by cię w niej uwięzić. Dlaczego to jest gorsze niż gniew? Bo gniew można odrzucić, można powiedzieć, on jest agresywny, odchodzę. Ale poezja, poezji, łzom, Wyznań o dzieciństwie. Nie da się tego tak łatwo odrzucić. One trafiają w twoje najczulsze miejsce, w potrzeba bycia tą, która rozumie, która uzdrawia, która jest wyjątkowa. Toksyk doskonale o tym wie, dlatego sięga po tę deskę dopiero wtedy, gdy inne zawiodły. To nie jest desperacja, to jest strategia. On nie walczy o ciebie, on walczy o swoje źródło zaopatrzenia. A ty, słysząc jego słowa, myślisz, że jesteś dla niego kimś wyjątkowym, że tylko przy tobie zdjął maskę, że tylko ty masz klucz do jego prawdziwego ja. A prawda? Prawda jest bolesna. Ona, on nie ma prawdziwego ja, ma tylko maski. A ta, którą założył teraz, jest dopasowana idealnie do twoich oczu. Jak się bronić? Trzy pytania, które musisz sobie zadać. Jeśli podejrzewasz, że właśnie jesteś świadkiem ostatniej deski ratunku, proszę cię, zatrzymaj się. Zanim uwierzysz, zanim zostaniesz, zanim znów dasz szansę, zadaj sobie te pytania. Pytanie pierwsze. Czy to jest nowe, czy ciągłe? Czy jego wrażliwość pojawia się tylko wtedy, gdy ma coś do stracenia? Czy jest obecna także w zwykłe, szare dni? Autentyk nie włącza i nie wyłącza emocji jak światła. Pytanie drugie. Czy on mówi do mnie, czy do siebie? Posłuchaj jego słów. Czy opowiada o swoim bólu, byś go zrozumiała, czy byś go podziwiała? Różnica jest w tonie, w spojrzeniu, w mikroekspresji, w tym, czy po wyznaniu pyta, jak ty się czujesz. Pytanie trzecie. Czy to zmienia coś poza momentem? Prawdziwa zmiana to proces, nie performance. Jeśli po jego wyznaniu nic się nie zmienia w waszej codzienności, to to nie było wyznanie, to był spektakl. I na koniec, najgorsze, co możesz zrobić, gdy toksyk sięga po ostatnią deskę ratunku, to uwierzyć, że tym razem będzie i jest inaczej. A najlepsze, co możesz zrobić, to zobaczyć w tym to, czym to naprawdę jest. Dowodem na twoją siłę, bo on nie sięga po tę deskę, gdy jesteś słaba. Gdy jesteś słaba, wystarczy mu krzyk, cisza czy manipulacja. Sięga po nią dopiero wtedy, gdy twoja siła staje się dla niego zagrożeniem. Twoja siła sprawia, że musiał sięgnąć po najcięższe działa. Twoja siła sprawia, że zabrakło mu argumentów i musiał udawać poezję. I to jest twoja największa wygrana, bo nawet jeśli na moment się zawahasz, nawet jeśli jego słowa na chwilę cię poruszą, pamiętaj, to nie jest prawda, to jest taktyka. Prawda jest gdzie indziej, prawda jest w tobie, w twoim ciele, które wie, w twojej intuicji, która ostrzega, w twojej sile, która sprawiła, że musiał sięgnąć po tę właśnie broń.
Nie daj się uwieść własnej empatii. Nie pozwól, by twoje serce stało się zakładnikiem jego, jej słów. Zachowaj swoją siłę. Ona jest twoją tarczą i twoją drogą do wolności. Bo najpiękniejsze słowa, jakie usłyszysz w życiu, nie zawsze pochodzą od kogoś, kto je czuje. Czasem pochodzą od kogoś, kto doskonale wie, jak bardzo pragniesz je usłyszeć. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.